Witam bardzo serdecznie. Opowiem dzisiaj troszeczkę o tym, jak bardzo ważna jest weryfikacja informacji, które do nas dochodzą z tego całego szumu informacyjnego. No jakie narzędzie jest do tego najbardziej przydatne, jakiego ja na przykład używam. Chodzi o to, że w dzisiejszym świecie no, mamy niesamowity napływ informacji. To z, z takim natężeniem, jakiego nie mieliśmy jako ludzkość dotąd. No i bardzo war-, warto jest sobie zdać sprawę, że ona działa na naszą psychikę, na nasz obraz świata, jakim widzimy, no i na nasze emocje. I warto mieć właśnie narzędzie, które po prostu weryfikuje to wszystko. No właśnie po to, żeby nasz obraz świata był realny, w oparciu o realne, realne zjawiska, jakie, jakie w nim się dzieją. No i do tego potrzebna jest właśnie nam logika praktyczna, a więc po prostu dane, weryfikacja ich, źródło, metodologia ewentualnie liczenia tych danych. No i potem z tego zupełnie bez emocji szukamy jakiegoś związku przyczynowo-skutkowego. Ten filmik w ogóle powstał dlatego i powstanie ich dużo, dla młodzieży szczególnie, dlatego że się okazuje, że kilku nauczycieli w różnych miejscach w Polsce, w szkołach po prostu pokazuje moje filmiki na zajęciach z wiedzy o społeczeństwie. No i młodzież je omawia i do mnie nawet pisze maile, informacje, że, że takie coś robią, że i to jest bardzo miłe. Nie spodzie-, nie spodziewałem się takiego czegoś. No i też właśnie dlatego postanowiłem, nawet teraz w tym momencie, kiedy to akurat likwiduję jedno, jedno zbiór, no, po prostu zdać sobie chwilę czasu, zrobić sobie przerwę i o tym opowiedzieć. A tutaj poprosiła mnie młodzież, żebym zweryfikował pewne dane, jeśli chodzi, jak, jak to po prostu robię, jeśli chodzi o Konfederację, są to dane o rzekomym dużym ubytku ludności, du-, dużej umieralności w roku dwa tysiące dwudziestym. Znaczy ogólnie zaczynając od źródła, no to akurat źródło typu powiedzmy Konfederacja, no nie jest jakieś to poważne źródło, no a więc tutaj trzeba bardzo mocno uważać. Znaczy ja już nie spotkałem się tyle, tyle danych, które dostałem do weryfikacji. Każde, każde z tej informacji, każde z tych tez było bardzo mo-, łatwo można było obalić po prostu przez zastosując tylko zwykłą logikę. No a więc tutaj pewnie też tak będzie. No i zaraz Wam pokażę, jak można to zrobić. A właśnie tutaj kolega przesłał mi taki filmik i zaraz go pokazuję. No widzicie, że jest to zrobione troszeczkę metodą chałupniczą, no ale taki filmik przesłał mi jeden z uczniów w celu właśnie zweryfikowania tych danych. Tu widzę, że pan doktor Sławomir Mentzen opowiada o jakimś zjawisku, że w roku dwa tysiące dwudziestym w Polsce zmarło siedemdziesiąt pięć tysięcy więcej osób, ale to zaraz zobaczymy. No ogólnie Jeśli chodzi o, już zweryfikując źródło, no to jest doktor Sławomir Mentzen jest człowiekiem, który no, raczej słynie z tego, że no, jego wypowiedzi są nielogiczne i tezy, które głosi, no wszystkie bardzo łatwo obalić, stosując właściwie tylko no, po prostu krótką weryfikację danych i, no, i związek logiczny przyczynowo-skutkowy, no ale zobaczymy, pokażę Wam na tej podstawie, jak można to robić. Sobie to włączymy. Proszę bardzo.
W roku dwa tysiące dwudziestym w Polsce zmarło siedemdziesiąt pięć tysięcy osób więcej niż powinno. Jesteśmy pod tym względem na drugim miejscu w Europie pod kątem nadmiarowej liczby zgonów. To jest tragiczny wynik. Nasz rząd działa w tym roku całkowicie tragicznie. I to kiedyś oczywiście trzeba rozliczyć.
A więc weryfikujmy tą informację w oparciu o zasady, o których wspomniałem, a więc logiki praktycznej. No i pierwszą rzeczą jest źródło. Źródłem informacji jest pan doktor Sławomir Mentzen, którego już scharakteryzowałem wcześniej na początku tego filmiku. Następnie jest teza, teza zawarta. Teza brzmi następująco. Pan doktor Sławomir Mentzen w filmiku twierdzi, że w Polsce w roku dwa tysiące dwudziestym zmarło siedemdziesiąt pięć tysięcy osób więcej niż powinno i odpowiedzialnym za to jest rząd, którego on będzie rozliczał. No i tutaj automatycznie no, podał też taki ładunek emocjonalny, a wzmocnił go jeszcze tym, że w żadnym innym kraju tyle osób nie zmarło w tym czasie. I tutaj nie podał żadnych danych. No to miałoby sugerować, że no w innych krajach ludzie umierają mniej albo nie umierają, że to jest właściwie tylko y, zasługa Polski i polskiego rządu. Y, Oczywiście tą tezę można podważyć, bo po prostu no, śmierć jest naturalnym skutkiem tego, że się kiedyś człowiek urodził i, i żył i tak po prostu jest w każdym kraju. Oczywiście te liczby mogą być większe, większe albo mniejsze, do tego zaraz przejdziemy. No i, ale że jest w tym, za tym kryje się jakiś wielki spisek rządowy po prostu, że coś ten rząd zrobił, za to trzeba go ukarać i, i on będzie to robił. On, on będzie tutaj postawił się w, jako, jest teraz sędzią i jednocześnie jeszcze tą osobą, która decyduje o tym, ile osób zmarło, bo użył y, słowa zmarło więcej niż powinno. No ja szukałem, y, czy jest, są jakieś dane jakiejś instytucji państwowej y, lub rządowe, które stwierdzają, ile powinno osób umierać. Oczywiście takich danych nie ma. Te dane powstały tylko w fantazji y, pana doktora Sławomira Mentzena.
No to tu to jest pierwsza, pierwsza weryfikacja tego, tych informacji. Następną rzeczą jest, no ale być może coś tam się za tym kryje, no i sprawdzamy, co takiego się działo w roku dwa tysiące dwudziestym. W roku dwa tysiące dwudziestym sprawdzamy sobie liczbę zgonów, tak powinien postąpić każdy, który zajmuje się logicznym, wery-, logiczną weryfikacją informacji. No i coś tutaj z G U S, dane G U S-u. W roku dwa tysiące dwudziestym liczba zgonów teraz się ograniczy tylko do tysięcy, jest to czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy. Potwierdzam te dane oczywiście na różnych innych portalach. No Big Data pokazuje identyczną liczbę. No i szukamy sobie, jak było to może w latach poprzednich. I oczywiście w roku dwa tysiące dziewiętnastym te same dane G U S-u i Big Data pokazują liczbę czterysta dziewięć tysięcy zgonów. No a więc mamy tutaj potężną, no, pot-, potężną różnicę. Różnica, więc na rachunek wygląda następująco. Jest to czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy minus czterysta dziewięć tysięcy. W rezultacie mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy zgonów więcej. I to jest fakt. Także pierwszy fakt mamy zweryfikowany. No i należy szybko się zastanowić, co takiego stało się w tym roku dwa tysiące dwudziestym i czym on się różnił od innych lat. No i też żadnego kataklizmu nie było, nie było wojny. No to szukajmy sobie dalej w danych, jakie to osoby zmarły. Co to były za osoby? No okazuje się, że dane G U S-u pokazują, że byli to najczęściej mężczyźni. No i mężczyźni, i, i były to osoby, jako wszystkie, dziewięćdziesiąt cztery procent z tych osób było starszych niż sześćdziesiąty rok życia. Czyli można byłoby powiedzieć, że to były osoby po prostu starsze. Bo dziewięćdziesiąt cztery procent rzeczywiście to jest znaczna, znaczna większość. Taka reprezent-, nadreprezentacja tych osób starszych, były to osoby po prostu starsze. No i mamy już pewien obraz tego, co się stało, jakby osoby starsze, czyli na żadną wojnę nie szły. No i co takiego rok dwa tysiące dwudziesty różniło od innych lat? No, na pewno pandemia koronawirusa. No i teraz szukamy danych, ja tu użyłem danych Ministerstwa Zdrowia, ale też właśnie z Big Data to porównałem, weryfikowałem. Ministerstwo Zdrowia podało komunikat, że dwadzieścia osiem i pół tysiąca osób w roku dwa tysiące dwudziestym zmarło z powodu koronawirusa lub przy jego udziale. Porównuję szybko z innymi danymi. No i tutaj kolejny raz, no Big Data. No i ta liczba na portalu Big Data to dwadzieścia dziewięć tysięcy przecinek jeden. A więc no tutaj mamy malutką rozbieżność, no ale jest, no i obydwie liczby są bardzo do siebie zbliżone. Więc no jest to realne, także tutaj weryfikacja mi się wydaje jest prawidłowa.
No i no, porównajmy sobie, jak teraz wygląda ten rachunek. Czyli mamy te siedemdziesiąt sześć tysięcy, no minus dwadzieścia dziewięć tysięcy, bo też zaokrąglam, no a więc mamy liczbę czterdzieści siedem tysięcy. No a więc to już żadne siedemdziesiąt pięć tysięcy, jak widać, nigdy nie miało miejsca, no ale i tak czy owak jest to liczba zgonów, nawet pomijając te zmienne, które były w dwa tysiące dwudziestym, no jest większa o czterdzieści siedem tysięcy osób. No i musimy także właśnie zweryfikować tą liczbę. Dlaczego? No to kolejny raz do gusu, do danych gusu. To myślimy sobie, ok, mamy tą zmienną, ale jeszcze ta zmienna nie tłumaczy tych czterdziestu siedmiu tysięcy. A więc sprawdzajmy, jaka jest średnia, średnia długość życia mężczyzny i kobiety w Polsce. ZUS pokazuje, no oczywiście to się rozmieniało w różnych latach, no ale mamy dla mężczyzny siedemdziesiąt cztery i jeden roku, dla kobiety osiemdziesiąt jeden i osiem dziesiątych było w, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Taka jest przewidywalna. Oczywiście taka jest przewidywalna, czyli ludzie umierają wcześniej, no to jest średnia. No i yy, co należy, <laughs> należy zrobić, żeby teraz tą te dane zweryfikować? Co robi logicznie myślący człowiek? No, bierze sobie yy, liczbę dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli rok, który dzisiaj mamy, lub dwa tysiące dwudziesty, jeżeli chcemy zweryfikować dane za rok dwa tysiące dwudziesty. Przy czym tutaj akurat dane pokazują, że znaczna większość tych, tych zgonów nastąpiła właśnie pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego, czyli sugeruje to, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie podobny w, w tej skali i ilości zgonów i będzie też ona tak duża. No więc weryfikujmy następująco. dwa tysiące dwudziesty pierwszy lub dwa tysiące dwudziesty, no i minus te siedemdziesiąt cztery lata, taka średnia dla mężczyzny, ale oczywiście to może być mniej i więcej. No i w tym momencie uzyskujemy rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty i czterdziesty siódmy. No i sprawdźmy, no musi być jakieś logiczne wytłumaczenie tego, co działo się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, czterdziestym siódmym w fakcie liczby urodzin, bo musiała tam zajść jakaś zmiana. No i idąc tym tropem, tutaj akurat pokazuję Wam liczbę urodzeń w latach. Tutaj mamy rok czterdziesty, tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Widzimy mocny skok do roku czterdziestego siódmego, ósmego, dziewiątego, mocny skok liczby ludności. Tutaj trudno to ocenić, no ale to jest powiedzmy jakby rocznie ponad pięćdziesiąt tysięcy osób więcej. Nie wiem, czy to teraz dobrze widać. Właśnie, to tu mamy wszystkie urodzenia. No i oczywiście widzimy, że w tym momencie ta liczba, tutaj liczba urodzeń rośnie. Czyli to są osoby, które dzisiaj mają powyżej sześćdziesiątego roku życia, bo są znacznie powyżej sześćdziesiątego roku życia. W tych, mówię tutaj o tych latach.
No i tak się rozwiązuje nasza zagadka po prostu. <laughs> Mamy przyrost oczywiście zgonów. Dlaczego mamy przyrost tych zgonów? Dlatego, że mamy w latach czterdziestych aż do lat pięćdziesiątych, końcówki lat pięćdziesiątych dynamiczny wzrost liczby ludności. To mamy tutaj rzeczywiście, jak widzimy, przyrost powiedzmy około pięćdziesiąt tysięcy obywateli, a y, tych zgonów takich nadmiernych mieliśmy y, tylko czterdzieści siedem tysięcy, czyli to, to by odpowiadało właśnie tej y, całej zmienności w, w liczbie urodzeń. No i tym samym pokazałem, jak proste narzędzia logiki praktycznej służą do rozwiązywania wszelkich misternych zagadek i publikacji, informacji, fake newsów, które do nas docierają. A ja się bardzo cieszę z tego, że młodzież mnie ogląda i na pewno będę nagrywał kolejne filmiki. Cieszę się też z Waszych komentarzy. Proszę, opiszcie, co o tym myślicie i zapraszam na kolejny filmik. Pozdrowienia.